Yy, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Majsterkowanie na śniadanie. Macie rację, na śniadanie jest za późno, dlatego pora na kolację. W dzisiejszym odcinku gościnnie wystąpi ze mną Adam Młot. Witaj, Adamie, serdecznie.
Witam serdecznie.
Adamie, mam dla ciebie kilka pytań. Yy, co tutaj dzisiaj robisz?
Naprawiam
I co będziesz na Adamie naprawiał? Powiedz mi proszę.
głośniki.
Głośniki. O nie. I co z tymi głośnikami dziś się stało? Popo...
Montujemy do tego auta.
Do tego auta.
Do Vectry młota.
Vectra młota. Widzicie? Vectra młota. Jeśli jest taka ochota, zawiezie was wszędzie. Tak wam mówię. Ogólnie... Aha, mikrofonem pokazuję zamiast do niego mówić. Ale sprawa wygląda następująco. Ten oto głośnik i ten oto głośnik i tamten oto głośnik i ta kosiarka zostaną podpięte do tego oto Opla. I ten Opel będzie bardzo głośny.
Bardzo.
Bardzo.
Bardzo, bardzo, bardzo.
I co jeszcze chciałbyś, Adamie, zmienić w swoim Oplu?
Yy, młot na masce.
Młot na masce.
Tak.
Tak, właśnie. I w kolejnym odcinku pokażemy wam, jak młotem udarowym wydziabamy tutaj taki wielki młot i pod spodem yy, osoba, która wpłaci największy donate, będzie miała tam nick. I oczywiście donate będzie musiał wpływać na kanał Adama Młota i dzięki temu Adam zdobędzie sławę i będzie miał pieniądze na wymianę maski, jak ją popsujemy. Także mówię wam, yy, będzie ubaw popachy, to nie jest zabawa z frizem i z karłami, tutaj nie ma żartów.
No nie podłączyłeś mikrofonu.
Ej, właśnie, bez sensu. Dobra, co teraz? Co teraz robimy? To jest wszystko bez sensu. Dlaczego, panie Adamie, zepsułeś mi odcinek?
Bo jestem młot.
Młot. A ja mam brzuch. <laughs> I co zrobimy teraz?
Młotem w brzuch.
To jest świetny ruch. Młotem w brzuch. I to jest właśnie y, jedna z metod y, nowo poznanych w Świdzimiu, dzięki której pozwolę wam pozbyć się zbędnych kalorii i tego brzucha, który wam bywa uciążliwy. Y, w tym odcinku zademonstruję wam, jak tym oto <laughs> młotem <laughs> zapierdolę sobie w brzuch. <laughs> Ale nie zrobię tego. No bo zrobię. Nie mam brzucha! Widzicie? To działa! To działa! To działa! Nie, to nie działa. Jestem bezbekiem. Ale to nic. Mam strajka na YouTubie, nie mogę robić streamów i dlatego dzieci nie grajcie w Metina, tylko Minecraft, kwadratowa masakra z Rezim i z innymi youtuberami. Adam, czy ty byś chciał zagrać w Minecrafta?
Tak.
Bardzo.
Bardzo chciałbyś zagrać w Minecrafta. Dlaczego?
Bo lubię grać w Minecrafta, tylko kiedyś y, jak grałem i Creeper mi wybuchł, to uderzyłem ręką w laptopa i mi pęknął ekran i od wtedy nie mam komputera.
To jest smutne. E, także w opisie macie link do Tiba Donation. Zbieramy dla Adama Młota na nowy laptop, żeby był młotoodporny. <laughs> Także mówię wam, nie ma żartów. To będzie e, bardzo charytatywny odcinek. Dzięki wam zbierzemy wiele pieniędzy i na Ecotec zamienimy na V-Tec i na inne bardzo sportowe auto. I będziemy tak jak Freeze wozić matkę Karła, <laughs> matkę Karła, <laughs> Karła sąsiadkę i będziemy wszystko pokazywać oczami i wielkoluda z Karłem.
I wielkoluda.
<laughs> No i ciekawe, kiedy mi ściągną kanał za takie filmy, ale ma być śmiesznie. Także ja lubię taki content, a pan Adam lubi taki content?
Lubię.
A lubisz Mustangi?
Konie.
Będą konie. Ihaha. Uhuhu, ihaha. Dobra, jadę stąd. Dobrze, także napiszcie mi, co sądzicie o tego typu filmach, czy są śmieszne i co byście chcieli zobaczyć na kanale Adama Młota, na moim kanale, na kanale, w który nie dawajcie, bo w kanał nie wolno dawać. Także bawcie się, dzieci, rozsądnie, pamiętajcie, wszystko jest dla ludzi, ale z umiarem. Pozdrawiam serdecznie, ja byłem Don Ponton, a ze mną był...
Adam Młot.